Przygódź mi to.
I
Taka, więc starajcie się.
Co?
Postaramy się. Okay, let's go.
Jezu, się przestraszyłem.
<laughs> The Macmillan Estate. To też fajna mapa, może być. O, ale się fejsujemy, kurna. Face to face robimy, dawaj. Dawaj, face to face, kurna. O, tu silnik jest, powiem do babki.
Czaruję to tam.
O! Jest ta.
O, Spirit Fest. Poszła sobie.
Kto?
Tepnęła się.
Właśnie widzę.
Ale kto jest?
Spirit.
Spirit. Ta z kataną.
Jezu Chryste!
Spokojnie goni przecież kogoś. Penumbrę goni, jest dobrze.
Nie słyszałem jej nawet. I zniszczyła mi.
No taka to już kobieta z niej. O, zajebiście.
Idę no.
Ale to przez ciebie.
<laughs> Jak to przeze mnie.
Siema.
O, weźcie.
No patrz, mamy kolegę.
Cześć. Kokido, dawaj.
Idzie tu. Idzie tu.
Gdzie?
I kurwa.
I mnie goni, kurwa. No oczywiście, że mnie goni.
I dobrze. Wejdź do chaty i przebiegnij obok szafki, jestem tam. Mam determinację.
I will never let you down. I will never let you down. Ez? Nie narzekam.
Kurwa. Nie zdążę.
Fuck, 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 fuck. Let's go. Nie, zostaw, zostaw. Ja ściągam, idź. Wypadł. Babo głupia, no idź. Pierwszy silnik, ja pierdzielę.
Jebola nie żyje.
No kurwa!
Nope.
Przeskakuj mnie to, no!
Mówiłem, że nie żyje.
No DJ to DJ. DJ ma timing streamera, nie?
No chłop mi nie chciał kurwa przeskoczyć, no przez gówno.
Nope.
Sam jesteś przez gówno.
Weź, bo tutaj kończę już.
Wiem, że jestem gównem.
No kurna! Co mnie pikasz?
Idzie do was.
Wiem.
Idzie do was, uwaga.
Ups!
Prosto na ciebie idzie.
Słodko. Idzie do was.
Wow, idzie do niego. Znaczy do niej.
Oddał mi.
Ach, ta moja postać jest taka ładna.
<laughs> Widziałem ładniejsze.
I łeb.
Cześć go. O, widzę ją.
Bo mnie goni, bo mnie goni.
Gdzie?
Na prawo.
No ja pierdzielę. Czy ja się muszę zablokować każde drzewo w tej grze?
Tak.
Gdzie jesteś?
She's fucking coming at me. Fuck you! O, siema.
Wejdź do głównego budynku i przebiegnij.
O kurwa!
Wejdź do głównego budynku i przebiegnij obok szafki.
Goni cię, DJ. Już nie.
Next. Co?
Zaciągnij do głównego budynku.
Goni Kokido.
Mhm.
Idź.
Oj, goni, goni.
Dzień dobry.
Woo! No nie wierzę, ja sobie specjalnie przestałem biegać, kurna, ona i tak mnie złapała. No nie, i do piwnicy, najgorzej.
Spoko, uratuję cię.
Ja nie wątpię w to.
Aha, no to jednak nie.
No to właśnie, no to. Zaraz będę miał dwójkę, no.
Spoko. Jak coś, to masz tutaj silnik do zakończenia.
Ja pierdzielę, ona się goni z kimś.
Jakbyś chciał.
Bo robi piruety jakieś.
Siła do ciebie.
Piruety.
No nie wytrzymię! A nie, nie ratujcie, nie chcę z wami grać już.
Idę. No idę do ciebie, no.
Nie, już mam dwójkę, już mam dwójkę, już nie klikam skill checku.
Nie ratuj go, co?
Waiting.
Na koniec roku może dwójkę cicho.
Ty możesz mieć, ja tam nie mam.
Ja też nie mam.
Coś no jak tam życie.
Chujowo, wiesz.
O, zdjął. O, w końcu cię zdjął, super.
Au.
Jej! Mogę uciec na chwilę.
Dobra, to teraz ja po ciebie pójdę.
Dobra, zróbmy ten silnik.
Chciałem dostać boosta, nie dostałem boosta. No jak to nie zdążyłem?
No właśnie.
Co ta gra?
Właśnie łatwo nie zdążyłem. Spoko, DJ, dołączę do ciebie niedługo.
Bo łatwo z tobą.
Bo to tylko my jesteśmy maltretowani w tej grze. Oni to tam mają na wyjebce. No nie wytrzymię znowu!
No idę uciekać, widziała cię.
Nie wzięła, nie wzięła. Super.
No, Penumbra bierze na siebie.
Uuu.
Dobra, idzie rasistka chyba.
No fuck! Albo nie.
Ups.
I'm going to die. O, już jest przy mnie. Już mnie chase'ujesz na to.
Nie, dla mnie zawsze mnie jest.
Tak? Dopiero słyszałem tutaj. Jak się tepało.
Dobra, ja wracam do ciebie.
A gdzie ja jestem?
Kontor jakby.
A nie, tylko mi totem zniszczyła, uciekaj.
I'm running away, dude. I'm running away. O, robię silnika z babką.
Ona już kończy.
Ja też. Siema. O, ulecz mnie. Co mnie nie leczysz, jak mnie muszę leczyć? No, lecz mnie jakiś goń. To jest trzy.
Do was idzie, do was idzie.
Nie, nieprawda. Szybciej, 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 szybciej.
O matko.
Ez? O.
Jezu, zablokowała mnie.
Najgorzej.
Zdarza się najlepszym, stary.
I to i mnie też.
O. No tobie to w szczególności.
Ach ty chuju.
Dawno już otwiera bramę.
Zdejmuj, zdejmuj, poszła.
Tak? No dupa poszła, co trolujesz, kurna?
Nie, nie, stój, stój, stój. No kurwa, myślałem, poszła.
Biegnij to.
Dobra, kampi mnie. Nie ma co. Nie, mnie już ratuje.
Nie, jak coś tam ma decisiva. Więc...
Biegnij. Biegnij ta, ja blokuję.
Czemu blokujesz?
Fejzuje się.
No.
Are you sure about that?
Oh shit. Here we go again.
Dzięki. Dzięki, kuźwa.
Nie wiedziałem, że to zrobić.
Szybciej.
Szybciej tą lodziarnią.
Ez. Dobra. <laughs> Łatwo.
Okej, dobra.
Ten?
Wiesz no, lepiej żeby jedna osoba zginęła niż dwie.
No ale to lepiej dobre zakończenie, żeby Klodetka przeżyła, nie?
Nie. Nie może się to przez 2-4.
O kurde, 25 tysięcy, łatwo. Ale dzisiaj sobie pograłem teraz. Łatwiutko.